Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj opowiem, jak zrobić zapasy warzyw na zimę, jak suszyć, jak przechować, do czego i jak potem wykorzystać. Teraz warzywa są tańsze niż będą w zimie, także robienie zapasów w taki sposób to oszczędzanie, bo nie musimy później na nie wydawać pieniądze. Przecież w okresie zimowym ogólnie mamy więcej wydatków, bo dochodzą nam koszty ogrzewania mieszkania, nie mówiąc już o inflacji. Lepiej już teraz po cichutku robić małe zapasy. Inwestycja w jedzenie to dobra inwestycja. Do suszenia wykorzystuję mój dehydrator, który uwielbiam i który bardzo często jest w obiegu. Myślę, że osoby, które obserwują mój kanał, już nieraz widziały to urządzenie w różnych filmach. Ja linki do tych wszystkich filmów zamieszczę Wam w opisie pod tym wideo. Dokładnie tak samo podam Wam link do sklepu Moc Soków, gdzie znajdziecie Państwo dokładnie taki sam model, ale też znajdziecie inne modele suszarek i będziecie mogli dla siebie wybrać, jeżeli ktoś jest tematem zainteresowany. A dzisiaj pokażę, jak suszę niektóre warzywa, podpowiem czas suszenia poszczególnych warzyw, ile wychodzi produktu końcowego po suszeniu i kilka dodatkowych wskazówek z mojego doświadczenia. Zacznijmy od korzeni pietruszki i selera, bo bez nich żadna zupa nie będzie miała tego właściwego smaku. Plus posiadają one właściwości zdrowotne. Te korzenia, dokładnie tak samo jak inne warzywa, trzeba dokładnie umyć i obrać. W przypadku selera i pietruszki do suszenia najprościej jest je zetrzeć na tarce. Mój model dehydratora ma dość dużą powierzchnię pracy. Jest tu aż sześć tac, a to znaczy, że dużo produktu naraz można ususzyć. Dodatkowo do urządzenia jest dodawana książeczka z przepisami i wskazówkami i niektóre produkty według książki trzeba suszyć przy pięćdziesięciu stopniach, a inne przy siedemdziesięciu. I oczywiście Państwo możecie to tak robić, ale wiadomo, że czterdzieści pięć czterdzieści osiem stopni to jest taka najlepsza temperatura, która pozwala na zachowanie maksymalnej ilości składników odżywczych. Niestety tylko wtedy wydłuży nam się czas suszenia. I o tym Państwu dzisiaj powiem, bo będę suszyła przy tej właściwej temperaturze. I seler na przykład suszyłam w dehydratorze około ośmiu godzin przy temperaturze czterdziestu pięciu stopni. I z jednego kilograma świeżego korzenia selera uzyskałam sto trzydzieści gramów suszonego. Pamiętajcie, że czas suszenia jest też mocno uzależniony od tego, na ile suche lub wilgotne powietrze mamy w mieszkaniu, bo przecież urządzenie powietrze do suszenia zaciąga z zewnątrz. My tę wilgoć czasami nie zauważamy, nie czujemy, ale ona jest. Szczególnie w kuchni podczas lub po gotowaniu pokarmów lub nawet po zagotowaniu wody na herbatę. Korzeń pietruszki suszy się mniej więcej tyle samo czasu jak seler, około ośmiu godzin przy czterdziestu pięciu stopniach. I z jednego kilograma korzenia pietruszki otrzymujemy sto siedemdziesiąt gram suchego produktu. Teraz ususzymy pora. Osobiście bardzo lubię go smak i aromat. Dodaję do zup, do leczo, do sosów. Kroić możemy na różne sposoby. Pamiętajmy jednak, że im większe kawałki, tym dłużej będzie schnąć. I jeszcze taka wskazówka ode mnie, aby już w tym momencie przed suszeniem nadawać naszym warzywom taki kształt, jaki jest potrzebny do produktu końcowego. To wszystko Wam jeszcze wytłumaczę i pokażę w procesie suszenia różnych warzyw. Pora kroję w cienkie paski. W takiej formie on nadaje się do wszystkiego, w tym do różnych domowych przypraw. Pokrojony por rozkładam na tacach, nie grubą warstwą, aby był dostęp powietrza. Wstawiam do dehydratora i suszę w temperaturze czterdzieści pięć stopni około siedem godzin. Wszystkie warzywa muszą być dobrze wysuszone. Słyszycie ten dźwięk? Chodzi o to, że będziemy je przez kilka miesięcy przechowywać i nie chcemy, żeby nam spleśniały. Z jednego kilograma świeżego pora otrzymamy sto czterdzieści gram suszonego. Po wysuszeniu warzywa trzeba zostawić jeszcze na chwilę, aby całkiem przestygły i ich temperatura zrównała się z temperaturą pokoju. Ale też nie za długo, aby z powrotem nie naciągnęły wilgoci z powietrza. W ten sposób mamy już bazę do każdej zupy. Por, seler, pietruszka. Można to tak zostawić w takiej postaci lub można wszystko zmieszać i zmielić na przyprawę. Teraz ususzymy marchew. Oczywiście zaczynamy od tego, że myjemy i obieramy. Ogólnie suszenie to bardzo dobry sposób na przechowywanie warzyw, bo przecież nie każdy ma piwnicę. A wysuszone warzywa zajmują mało miejsca i można trzymać w temperaturze pokojowej. Marchew ścieram na tarce i w takiej formie dodaję później do różnych zup, barszczu ukraińskiego, do sosów, do dań warzywnych. Można też pokroić w słupki lub w talarki i później wykorzystać do rosołu. Jeśli będziecie suszyć w talarkach, to można rozkładać na tacach bez dodatkowych podkładek, ale starta marchew musi mieć taką podkładkę o drobnych oczkach. To istotne dla osób, które dopiero myślą o wyborze suszarki, żeby na to zwracać uwagę. Tacę wstawiam do dehydratora, suszę siedem godzin przy temperaturze pięćdziesiąt stopni. Z jednego kilograma marchwi uzyskuję sto czterdzieści gram suszonego produktu. W procesie gotowania ona się wyprostowuje i będzie wyglądała i smakowała dokładnie tak samo jak świeża.
Cukinia. Z cukinii możemy przyrządzić dziesiątki różnych dań. Dlatego zobaczycie, że ja suszę w różnych kształtach. Jeżeli mam młodą cukinię, tak jak teraz, to ją nie obieram. Jeżeli macie już przerośniętą, to trzeba obrać i wydrążyć nasiona. Żółtą cukinię pokroję w kostkę i wykorzystam później do leczo, do zupy lub do omletu. Do niektórych dań, tak jak na przykład do omletu, trzeba będzie ją najpierw namoczyć w zimnej wodzie gdzieś przez dwie do trzech godzin, aby wróciła do swojej pierwotnej formy, aby zrobiła się mięciutka. Z zielonych cukinii chcę mieć wysuszone krążki i dlatego kroję w cienkie talarki. Ogólnie trzeba się starać kroić na kawałki jednakowej grubości, aby równomiernie wysychały. Teraz wszystko rozłożę na tacach i po wstawieniu do suszarki suszę przy czterdziestu pięciu stopniach około czternastu godzin, bo jest tu bardzo dużo wody. Z jednego kilograma wychodzi sześćdziesiąt gramów suchego produktu. Takie suszone cukinie można wykorzystać nie tylko do ulubionych dań, lecz są one też bardzo zdrową alternatywą chipsom. Można jeszcze przed suszeniem posypać ulubionymi przyprawami, na przykład papryką, ale bez soli. Teraz burak. Jestem Ukrainką i barszcz ukraiński często gości na moim stole. A jak tu barszcz bez buraka? W tym roku na działce mamy dobre plony i właśnie nie ma za bardzo gdzie przechować, dlatego będzie wysuszony. Ale osoby, które nawet mają piwnicę, wiedzą, że warzywa, które są długo trzymane nawet w chłodnej piwnicy, z czasem więdną i psują się. Także takie suszenie przedłuża termin ważności warzyw. Oczywiście wszystkie prace z burakiem, obierania, krojenia, rozkładania na tacach lepiej wykonywać w rękawiczkach. Wiadomo, bo burak niestety wszystko brudzi. Ale ma tak dużo walorów prozdrowotnych i smakowych, że to brudzenie możemy mu wybaczyć. Wstawiamy do dehydratora na dwanaście godzin i przy czterdziestu pięciu stopniach uzyskamy z jednego kilograma sto dziesięć gramów suszonych buraków. Papryka. Umyć, oczyścić z nasion i pokroić słomką. Dzisiaj mam czerwoną, żółtą i białą paprykę. Lubię, kiedy dania są kolorowe, ładne, bo przecież wygląd dań też ma znaczenie dla procesu trawienia, a znaczy i dla zdrowia. Kroję paprykę w te małe paski, a suszona doskonale zachowuje smak i aromat. Temperatura czterdzieści pięć stopni, około czternaście godzin. Z jednego kilograma wychodzi sto dwadzieścia gram suszonej papryki. Bakłażan to moje ulubione warzywo, niezwykły smak. Myjemy i kroimy na takie kawałki, które będą nam potrzebne do naszych dań. W talarki, w paski lub w kostkę. Dzisiaj suszę bakłażan na leczo, dlatego będzie kostka. Pokrojony już bakłażan trzeba posypać solą i odstawić na piętnaście dwadzieścia minut. Następnie przepłukać pod wodą bieżącą, aby usunąć goryczkę, ale nie namaczać w wodzie, bo to mocno wydłuży czas suszenia.
Odcisnąć po takim przepłukiwaniu i dopiero wtedy rozłożyć na tacach. Suszyć w dehydratorze około dwunastu godzin przy temperaturze czterdzieści pięć stopni. Z jednego kilogramu uzyskamy dziewięćdziesiąt gramów suszonych. Przed przygotowaniem dań namoczyć w wodzie na dwie trzy godziny. Bardzo dobrze wraca do formy, dokładnie tak samo jak cukinia. Ja lubię suszyć warzywa, bo zawsze mam je na półce pod ręką, kiedy tylko są potrzebne i nie muszę lecieć do sklepu, bo nagle w lodówce lub w spiżarce zabrakło pora, cebuli, marchewki czy czegoś tam jeszcze. I oczywiście przechowywać trzeba w szczelnie zamkniętych pojemnikach, w większych lub mniejszych, w zależności od tego, czego potrzebujemy i ile potrzebujemy tych warzyw ususzyć. Do wszystkich słoików dodaję liść laurowy. Mówią, że to pomaga, aby nie pojawiły się mole. No prawdopodobnie pomaga, bo u mnie się nie pojawiają. Można suszyć jednocześnie kilka różnych warzyw. Oczywiście każde warzywo będzie miało inny czas suszenia i trzeba sprawdzać w procesie suszenia, czy już jest gotowe. Oprócz tych suszonych warzyw, takich w kawałkach pokrojonych, startych na tarce, oczywiście można zrobić różne przyprawy domowe, wegetę lub jakieś inne mieszanki, ale o tym kiedyś indziej opowiem. A Państwo możecie sobie poeksperymentować, tworząc przyprawy według własnego uznania. Lub możecie też przypomnieć mój wcześniejszy filmik o przyprawie z cebuli. Ona nadaje daniom niepowtarzalny smak. Zapraszam do oglądnięcia tamtego nagrania. Link w opisie pod wideo. A dziś bardzo Państwu dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych nagraniach. Z Wami była Natalia Samarec.